Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i oddychaj spokojnie. Weź kilka głębokich oddechów. Wdech przez nos. Poczuj, jak wypełnia się brzuch, żebra, klatka piersiowa. Wstrzymaj na chwilę powietrze i wypuść powoli przez nos. Powtórz tak kilka razy. Zauważ, jak z każdą kolejną chwilą Twój umysł i ciało uspokajają się, kiedy Ty koncentrujesz się na samym oddychaniu. A teraz skieruj swoją uwagę na ciało. Poczuj swoje stopy w kontakcie z powierzchnią. Wyobraź sobie, że z Twoich stóp wyrastają korzenie i sięgają głęboko w ziemię. Są mocne, elastyczne i sięgają naprawdę głęboko. Widzisz, jak przenikają w głąb warstwa po warstwie, aż znajdują solidną podstawę w samej esencji ziemi, uziemiając cię i ukorzeniając. Z każdym następnym oddechem czujesz, jak siła uziemienia sprawia, że wypełnia cię coraz większe poczucie pewności i spokoju. Czujesz, jak wzrasta twoje poczucie bezpieczeństwa i równowagi. Zwróć uwagę, że ziemia, z którą masz teraz kontakt, jest zawsze dostępna. Bez względu na okoliczności, niezależnie od tego, co dzieje się w twoim życiu, zawsze tu jest. Jest stała, niezachwiana, a jej obecność zawsze może cię wspierać. Kiedy czujesz się zagubiony, przeciążony lub rozproszony, przypomnij sobie o tym połączeniu z ziemią. To jak powrót do domu, do miejsca, które daje ci pewność i bezpieczeństwo.
Spokojny wdech i spokojny wydech. Odczuwaj swoje stopy w kontakcie z podłożem. A teraz wyobraź sobie, że wokół ciebie pojawia się złote światło. Jest ciepłe, kojące i pełne mocy. Otacza cię w pełni, tworząc wokół ciebie niewidzialną, potężną tarczę ochronną. Poczuj, jak światło to tworzy niewidzialną barierę, chroniącą cię od wszelkich negatywnych wpływów, lęków i zagrożeń. Wyobraź sobie, jak światło to przenika do każdej komórki twojego ciała, obdarzając cię uczuciem siły i bezpieczeństwa. To twoje wewnętrzne źródło siły. Poczuj, jak jego energia staje się twoją energią. Siłą, która jest zawsze dostępna, kiedy jej potrzebujesz. Poczuj, jak w twoim sercu zapala się mały płomień. To płomień odwagi, nadziei i siły. Z każdym oddechem rośnie. Staje się coraz silniejszy, a jego blask oświetla twoje wnętrze. Poczuj, jak ciepło płomienia wypełnia cię pewnością siebie, sprawiając, że lęk i bezradność zaczynają znikać. Poczuj, jak ciepło płomienia wypełnia cię, dodając ci energii i wiary w siebie. Powtórz teraz na głos lub w myślach następujące afirmacje. Jest we mnie siła. Jestem chroniony. Mam w sobie moc, aby poradzić sobie z każdą sytuacją. Jestem bezpieczny.
Poczuj jeszcze raz stabilność podłoża, na którym siedzisz, stoisz lub leżysz. To przestrzeń, która w chwilach zwątpienia zawsze da Ci poczucie stałości. To przestrzeń, która jest zawsze dostępna, przywracając Ci poczucie siły, ochrony i wewnętrznej równowagi. Kiedy poczujesz gotowość, powoli otwórz oczy. Ta medytacja ma na celu zbudowanie Twojej wewnętrznej siły i przypomnienie, że masz w sobie wszystko, co potrzebne, aby poradzić sobie w trudnych chwilach. Regularna praktyka może pomóc Ci w utrzymaniu poczucia bezpieczeństwa i odwagi w codziennym życiu. Pamiętaj, masz prawo czuć się dobrze. Dbaj o siebie.